Rok 2014 uchwałą Senatu został ogłoszony rokiem Jana Nowaka Jeziorańskiego. Jego obchody zaplanowało także Ossolineum, któremu słynny kurier z Warszawy w ostatnich latach życia przekazał swój księgozbiór, dzieła sztuki i archiwum.
2 października w 100. rocznicę urodzin Jana Nowaka Jeziorańskiego Ossolineum, Zakład Narodowy imienia Ossolińskich, organizuje obchody tego stulecia. Obchody, które będą miały wymiar obszerny, bo to będą trzy wystawy. Jedna w sali pod kopułą w gmachu głównym Ossolineum przy ulicy Szewskiej, gdzie będziemy pokazywać grafiki przekazane zakładowi przez Jana Nowaka Jeziorańskiego. Będzie wystawa planszowa na wrocławskim rynku, gdzie wszyscy będą mogli przyjrzeć się, jak przebiegało życie i wszystko, co robił Nowak Jeziorański. I w kamienicy pod Błękitnym Słońcem na rynku będzie też wystawa biograficzna.
Przygotowano także dwa interesujące wydawnictwa.
Dwie książki. Jedna to się nazywa Jan Nowak-Jeziorański, biografia opowiadana. To jest książka złożona z wypowiedzi, anegdot, historii opowiadanych przez 100 ludzi, którzy Nowaka Jeziorańskiego znali. Rzecz następna będzie komiks. Komiks adresowany do ludzi młodych. Komiks poświęcony okresowi wojny, temu czasowi kurierskiemu Nowaka Jeziorańskiego.
Szczegółowy program obchodów na stronie Ossolineum www.osswroc.pl.